I hope we don't fail to see the beauty of being free. Don't forget what you love the most. I just wanna keep you close. So we have to give it one more try before the idiots are taking over. They're caught up in the race of wanting more, and we can tell one from the other. No one can tell you what they're running from. No one knows
Dzień dobry, Kotynieńka, powiedz wszystkim. Dzień dobry, witajcie na kanale. Kotynieńka, proszę się nie czyścić, tylko dzień dobry. Kotynieńka mi uciekła, a ja pościg za nią. Także witamy się z Wami serdecznie na naszym kanale w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Widzicie, Kotynieńka najlepiej lubi bawić się właśnie tą strzałą, którą no, dzieciaczki sobie złamały.
anymore. What's it for? Oh, what's it for?
Ciasto w piekarniku, a teraz wzięłam się za gotowanie zupy gołąbkowej i tutaj w garnku obsmażyłam około pięćset do sześciuset gramów mielonej wieprzowiny. Do tego dodaję jedną dużą cebulę pokrojoną w kostkę. Jeżeli nie macie dużej, to może być kilka mniejszych. Możecie też dodać pora. Ja pora chwilowo jeszcze nie mam, więc nie dodaję. Do mięsa i cebuli dodaję marchewkę. Powinna być jedna taka duża marchewka. No, u mnie jest marchewka takiej wielkości, więc ja tutaj dałam około pięciu sztuk niedużej marchwi pokrojonej w plasterki. Powinnam jeszcze dodać, to znaczy zawsze dodaję też seler, pietruszkę taką ustarkowaną, no ale chwilowo nie dysponuję. Ja już ten przepis robiłam kiedyś na kanale, więc jak go znajdę, ale zapewne znajdę, bo chyba go linkowałam jako zupa gołąbkowa, to, to znaczy nazwałam go jako zupa gołąbkowa, to gdzieś tutaj Wam go podlinkuję. Mieszam, obsmażam i zaraz pokażę Wam resztę.
Następnie dodałam pokrojoną, poszatkowaną kapustę y, młodą. Y, U mnie to poszatkowanie to nie jest takie, wiecie, idealne do końca, jakbym ja to widziała, ale starałam się jak najdrobniej ją pokroić, poszatkować. Wymieszałam razem z mięsem, cebulą i marchewką. Do tego dodałam następujące przyprawy. Ziele angielskie, liść laurowy, kurkumę, pieprz czarny i trochę słodkiej papryki. Oczywiście to wszystko w zależności od tego, jak bardzo lubicie przyprawione dania. Teraz uzupełniam wszystko wodą. Ja używam wody przegotowanej, a w sumie to nawet zagotowanej, bo dopiero co się woda zagotowała. I tak sobie tutaj wleję, żeby przykryła mi warzywa. Zaraz dodam też ryż. Jeszcze będę musiała chyba zagotować, bo wody powinno być ciut więcej, bo jak damy surowy ryż, no to wiadomo, że ta woda zostanie przez niego wchłonięta. Woda uzupełniona i teraz dodaję sto gramów wypłukanego ryżu i będę gotować do miękkości kapusty i do miękkości i ugotowania ryżu. Jak ryż się ugotuje, dodaję puszkę pomidorów krojonych oraz koncentrat pomidorowy, około dwóch, trzech łyżek. Ja lubię, jak ta zupa jest taka intensywnie czerwona, dlatego ja wolę dać więcej koncentratu pomidorowego. Nie wiem, czy koncentrat pomidorowy nie uległ jakimś zmianom, bo moja zupa po dodaniu całego słoiczka nie jest jeszcze intensywnie czerwona, ale na razie nie będę dodawać kolejnego słoiczka, poczekam, aż dobrze się koncentrat rozpuści w zupie. Wystarczył tylko ten jeden słoiczek koncentratu pomidorowego i ma bardzo ładny czerwony kolor, chociaż może tak na kamerze tego nie widać, ale będzie przepyszna.
There's so much more than we've been told, way beyond what we can hold. So keep your eyes open for the things that really matter. Oh, we have to give it one more try. Now that the idiots are taking over, they're caught up in the race of wanting more, and we can tell one from the other. No one can tell you what they're running from. No one knows anymore. What's it for? Mm, what's it for?
Oh no.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Twarzą w twarz. Ja właśnie zabrałam się za ogarnięcie siebie. Jestem już oczywiście po śniadanku. Wczoraj dość mało tych kalorii było, więc dzisiaj trzeba było tak troszeczkę je nadrobić. I dzisiaj znowu, tak jak widzieliście, robiłam sobie gofry z serka wiejskiego, ale nie wiem dlaczego, bo one teraz, albo ja wtedy za pierwszym razem użyłam jakiegoś innego serka wiejskiego, już nie pamiętam jakiego, bo bym musiała tutaj odtworzyć sobie na filmiku, yy, albo coś nie tak robię, bo za pierwszym razem to one wyszły genialne, bardzo dobre, wcale się nie pieniły, a teraz za każdym razem, jak je robię, to one za każdym razem się pienią i nie wiem, o co chodzi. Tak ogólnie to są bardzo smaczne, bardzo dobre, tylko właśnie, że pienią się, no i wyskakują, to znaczy wypływają tak trochę z gofrownicy, a to mi się wcale nie podoba, bo później gofrownicę trzeba szorować. To znaczy, no tych płyt nie trzeba szorować, ale trzeba właśnie szorować tutaj to, co wypłynie na zewnątrz, no bo to wiadomo, że jak się smaży, jak się upiecze, to, to bardzo nieestetycznie później wygląda. A ja się właśnie ogarniam. Później po południu jedziemy do znajomych na grilla, bo nas zaprosili i będzie takie, można powiedzieć, bardzo miłe popołudnie. To znaczy mam nadzieję, że będzie miłe popołudnie, bo już oczywiście przyszły alerty pogodowe, że już nadają jakieś silne burze, silne wichury, silne opady deszczu, ale to dopiero na wieczór, chyba gdzieś o dwudziestej. Także myślę, że nie wiem, to znaczy no może jeszcze na dwudziestą to nie przyjedziemy, no ale mam nadzieję, że te burze do nas nie. A tak ogólnie to chyba sytuacja pogodowa dzisiaj u nas w kraju jest bardzo podzielona, bo Michalina pisała w komentarzu, że u niej jest chłodno i pochmurnie. No u nas świeci to słońce. Jakby nie wiatr, to raczej byłoby bardzo gorąco, także zastanawiam się, w co ja mam się ubrać później na popołudnie, bo z jednej strony, no to tak, można by było założyć sukienkę, chociaż sukienka do tego grilla to może tak nie za bardzo, bardziej by pasowały spodnie i tak właśnie dumam, w co mam się ubrać na popołudnie. No dobra, ale na razie jest rano i na razie myślimy, co się ubrać teraz. A to motor, bo sobie myślę, coś to mnie buczy gdzieś, coś to mnie buczy. A jeżeli chodzi o podkład, to dzisiaj mam L'Oreal. Nie wiem, kiedy go kupiłam, chyba dość dawno temu i o nim zapomniałam i tak sobie leżał, bo to jest bardzo taki, znaczy dość ciemny kolor, jeżeli chodzi o moją karnację skóry. Ostatnio Ania pisała, Jak Wam pokazywałam ten balsam tutaj brązujący, że ona ma dużo jaśniejszą karnację niż ja. Ja bym powiedziała właśnie, że ja też jestem blada, bo tutaj ogólnie no to widzicie, że jestem blada, tylko ręce są bardziej takie opalone, no bo one są wystawione cały czas na promieniowanie słoneczne, a tutaj wszędzie, o tutaj to ja jestem blada, blada, także nie wiem, czy to też nie będzie tutaj za bardzo się odcinać, ale może nie, no bo tak jak widzicie, smaruję się codziennie tym balsamem i, i coś nie bardzo, chociaż Ania pisała właśnie, że on, jeżeli chodzi o jasne karnacje, to on jakoś tak długo tutaj łapie, długo potrzebuje, żeby napigmentować tą skórę, więc nie wiem, czy ja szybciej się bym nie opaliła przez to wystawienie ciała na słońce, chociaż wczoraj też, a właśnie, wczoraj też przecież chodziłam w tej sukience bez rękawów, w sitnie, świeciło słońce i to tak dość mocno świeciło i tak jak widzicie, <laughs> nic mnie nie złapało absolutnie, a tutaj mam jakieś ugryzienie oczywiście, bo już mnie coś pogryzło. Dobra, także to było chyba tytułem wstępu, raczej dzisiaj to taki cały, całodzienny vloguś to nie powstanie, więc myślę, że będzie to vloguś taki troszeczkę, no może z dwóch dni, to zobaczymy. Bo ja jutro jadę do Lublina, jutro mam właśnie wyjazd, więc może będzie taki vloguś z kilku dni, chyba takich vlogusiów jeszcze na kanale u mnie nie było, a więc zobaczymy, co to będzie się działo e, dalej. A jeżeli chodzi o dalej o mój makijaż, to tutaj się nic nie zmienia, bo ja nadal używam i męczę bronzer z Avon. Już tutaj dosłownie resztki mi zostały, ale no nie wyrzucam. Zużyję do ostatniej kuleczki i będzie zużyty. Więc tutaj tylko tak delikatnie, bo to i tak wiadomo, że pod wpływem słońca to to może wszystko spłynąć. Więc tylko takie dwa machnięcia tu. Tutaj, żeby bardziej sobie wyprofilować twarz, żeby ona nie była ani kwadratowa, ani taka bardzo okrągła, tylko taka jak większość ludzi ma, czyli podłużna. Czyli tak sobie właśnie trzeba tutaj takie mankamenty zniwelować, tak w ogóle. To nie jestem pewna i to już od kilku dni czuję taki dyskomfort na policzku. Wydaje mi się, że tutaj na samym końcu wy... wykiełkował mi ząb. Także ja nadal ząbkuję, bo właśnie od kilku dni czuję taki dyskomfort i tak jakby właśnie wyszedł mi ząb tam z tyłu. Ale ponoć tak właśnie jeszcze w tym wieku wychodzą te ostatnie takie zęby, jak to się nazywają, zęby mądrości, więc ja też będę miała swój ząb mądrości i będę musiała chyba pójść coś z tym zrobić, bo no bo czuję właśnie taki dyskomfort. Ostatnio to nawet Tak bardzo szeroko nie mogłam ust otworzyć. Teraz już jest zdecydowanie lepiej, bo chyba on już jest całkowicie na wierzchu. Dam sobie też troszeczkę tego mojego różu, ulubi-, różu, nie różu, tylko rozświetlacza. To jest ulubiony mój rozświetlacz z Golden Rose. Ja go kiedyś podpatrzyłam u Vlog Loli na kanale i od tamtej pory sobie go używam. No wiadomo, ja tutaj tak nie wiadomo ile tego nie nakładam. Jak jestem w domu, to go praktycznie nie nakładam, tylko jak gdzieś wychodzę, to go wtedy nakładam. I on ma tutaj trzy kolory. Taki bardzo taki metaliczny, ten jest najcieplejszy i tu taki bardziej bym powiedziała, że troszeczkę z brązerem, więc i tego z brązerem też można tak dosłownie musnąć. O, i to jest mój ulubiony i mam go już bardzo długo, ale go też nie wyrzucam, niech sobie jeszcze będzie. Drogi nie był i ja go kupiłam w Ekobieca, chyba na stronie Ekobieca go kupiłam, ten Golden Rose. Miałam sobie robić hennę, ale w końcu tej henny sobie też nie zrobiłam. I to, jeżeli chodzi o powieki, to z Hean, ale on jest taki dość jaśniutki, więc bardzo ładny. Zresztą wiadomo, że makijaż dzienny to on nie musi być jakiś mocny, tylko taki delikatniutki, więc trochę go sobie tutaj tylko wklepię. Tutaj się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o te moje kosmetyki. Ja cały czas jestem wierna tylko i wyłącznie temu, co mam. Nic chyba raczej tutaj nie wprowadzałam nowego. I wystarczy. A na oczy też bardzo stara paleta z Revolution. Tak jak widzicie, co tu jest najbardziej zużywane, czyli tego, co nie ma, czyli praktycznie tego nie ma tutaj, to już się kończy, to już ma denko, tak jak widzicie. No i te ciemne też stosunkowo jakoś tam zużywam, ale nie jakoś tak bardzo. A dzisiaj sobie nałożę ten właśnie, który się już praktycznie denkuje w to zagłębienie. O, tak sobie tutaj wklepuję w zagłębienie, żeby wydobyć właśnie głębię mojego oka. Tak mi się wydaje, że moje powieki zaczęły opadać, więc raczej są takie powieki opadające i tutaj trzeba właśnie wydobyć tą głębię. Głębię wydobyć. I w drugim robię to samo. To samo w drugim.
You got someone new, I know it. Yeah. But I will keep On denying it. Gotta keep my emotions from running wild.
I już tak trochę inaczej wygląda to oko.
Need someone to hold my horses.
I jeszcze sobie troszeczkę dam tego takiego brązowego, najciemniejszego.
Yeah. 'Cause I go fast, yeah, I go hard.
O tak. O, ale to dosłownie tylko tutaj.
Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all.
Same te kąciczki i w drugi kąciczek.
I'm in denial,
O.
I'm undercover.
I wystarczy i zblendować.
My heart is breaking, so I'm faking every smile. I'm in denial, I'm undercover. Wanna find a place to rest, be human for a while.
I wydaje mi się, że całkiem fajnie wyszło.
Just be human for a while. I'm fucked up, oh yeah, I know it.
Podnieść wszystko też trzeba.
Uh, all alone with mixed emotions.
I jeszcze,
Yeah.
i jeszcze, jeszcze, jeszcze z palety z Max and More. To jest paleta kupiona w Action. Mam tutaj też, jak widzicie, zdenkowany kolor, taki, bym powiedziała, troszeczkę ciemniejszy jak skóra. I on nadaje tutaj takiego, powiedzmy, błysku. Bardzo mi się to podoba, ten efekt. Ja go sobie tutaj wklepuję tak na środek powieki ruchomej. O. I coś takiego powstało. Wydaje mi się, że bardzo fajnie to wygląda. Dobra, teraz sobie wytuszuję rzęsy i narysuję brwi. Jeszcze, jeszcze tusz nie, bo jeszcze zapomniałam przecież, stosuję też, mm, co to jest? Puder w kamieniu. I to jest puder w kamieniu z Rimmel London w odcieniu zero dwadzieścia Light. I ta gąbeczunia. I tak dosłownie, ja tylko tak dosłownie troszeczkę, bo zauważyłam właśnie, że jak sobie tak troszkę przypudruję jednak tą twarz, to ona inaczej wygląda. O, tutaj, już tutaj gdzie bronzer i ten rozświetlacz to już nie daje, ale tak trochę pod oczami, na brodzie, bo ona się zasadniczo zawsze wyświeca, nos też się wyświeca, szczególnie w upały, i czoło. Czoło też tutaj na środku i tyle.
No i wydaje mi się, że całkiem fajnie to w sumie wyszło. No, nie ma co przesadzać, bo to jest gorąco. Tutaj mi coś w ogóle wyskoczyło, nie wiem co to jest. Bo ja już takich, ja wiem, problemów raczej chyba nie mam skórnych. Ale jak jest tak bardzo gorąco, to zauważyłam właśnie, że nawet i takie potóweczki chyba tutaj mi się pojawiły od właśnie gorąca, bo ja żadnych kosmetyków nie zmieniałam w ostatnim czasie. Wszystko używam to, co do tej pory miałam, to to samo wszystko używam, także raczej to nie od kosmetyków. Dobra, tuszuję rzęsy i zaraz lecę dalej. I moja popołudniowa, wyjściowa stylówka wygląda tak. Krótkie spodenki, klapki z H and M na stopach, a na górze bluzka z mo, me, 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 Medicine. Także muszę Wam powiedzieć, że to jest rozmiar S i w sumie to bardzo dobrze zrobiłam, że wzięłam S, a nie M, bo tak jak widzicie, oni chyba te bluzki mają takie troszeczkę oversize, bo to jest taka dość luźna eseczka, więc nawet i tak zastanawiając się, można by było pokusić się o rozmiar X S, chociaż nie jestem pewna, czy X S nie byłaby troszeczkę taka bardziej opięta. Wydaje mi się, że ta S bardzo fajnie wygląda. Jest luźna, więc idealna na upały. Bardzo ładnie się układa. Rękawek też jest luźny, nie jest taki opięty jak przy tych wszystkich innych t-shirtach, na przykład przy tym t-shircie z Reserve, który też tutaj widzieliście jakoś przy okazji zakupów, wtedy takich powiedzmy męskich zakupów, bo tamten rękawek był taki dość opięty, a tutaj jest taki właśnie swobodny, luźny rękawek i tak jak widzicie, bo ja tej bluzki Wam nie mierzyłam wtedy, jak ją kupiłam, nie, nie mierzyłam, nie. Tutaj jest właśnie taka obniżona linia ramion, czyli rękawek zaczyna się dopiero tak tutaj, już poniżej ramienia i to tak dość sporo poniżej ramienia, bo około piętnastu centymetrów, ale ogólnie wydaje mi się, że bardzo fajnie w niej wyglądam. Julcia też powiedziała, że bardzo fajnie wyglądam w tej bluzce, także bluzkę Wam polecam. Jest to taka cienka bawełna, z tyłu też ma taką bardzo ładną aplikację. Z tyłu chyba są papugi, o ile ja dobrze pamiętam, a z przodu jest y, lampart, chyba lampart i też jakieś tutaj ptaszki, papuszki, także naprawdę bardzo ładna aplikacja, bardzo ładna bluzka. I teraz na stronie Medicine trwają wyprzedaże i wszystkie te t-shirty, to może nie wszystkie, ale większość właśnie t-shirtów jest poniżej czterdziestu złotych, więc warto zapoznać się z ofertą Medicine. Może coś akurat Wam wpadnie w oko, jeżeli lubicie takie właśnie wzory zwierzęce, wzory kwiatowe, to powinniście właśnie, no to może właśnie Was to coś tam zainteresuje. Tak ogólnie ta bluzka bardzo mi się spodobała od razu, jak tylko zauważyłam ją w sklepie, bo ja ją kupiłam w sklepie za pierwszym razem w maju. Także jest to, można powiedzieć, mój pierwszy zakup z Medicine i bardzo dobrze się w nim czuję. No, także taka dzisiaj stylówka. Oczywiście biorę plecak, bo wydaje mi się, że plecak będzie do tego wszystkiego najlepiej pasował. Okulary jako opaska i nie tylko, bo w sumie to dzisiaj no, świeci to słońce, ale tak jak Wam mówiłam, przyszły już alerty i w Łodzi, wiem, w Łódzkim, tutaj jak Łódź, jak środek Polski już przeszły burze, bo też czytałam w komentarzu, że tutaj już się ochłodziło i już jest zupełnie inne powietrze. Ja nie mogę narzekać, bo u nas, no owszem, grzeje to słońce, ale wieje wiatr, więc jest bardzo przyjemnie. Dobra, koniec o pogodzie, bo nie ma co gadać o pogodzie. Pogoda jaka jest, to każdy widzi za oknem. Dobra, a jeszcze jeżeli chodzi o zapach dnia, to dzisiaj również będzie to Salvatore Ferragamo Incanto. Letni zapach kwiatowy, idealny na upały i można ruszać w drogę, trochę się zrelaksować, zmienić otoczenie domu i miło spędzić czas. Więc oczywiście zapraszam Was do dalszej części mojego vlogusia. Raczej u znajomych to nagrywać nie będę, bo nawet nie jestem pewna, czy oni wiedzą, że ja nagrywam, bo tak jak Wam już to nieraz wspominałam, no ja się tym nie chwalę, nie chodzę po ludziach i nie mówię, słuchajcie, bo ja nagrywam na YouTube. Kto wie, to wie, kto nie wie, to nie wie. I chyba tak zostanie. Ja nie jestem z tych osób, które właśnie tutaj chwalą się, że coś działają w internetach. Więc znikam i zobaczymy się no, w następnych tutaj, można powiedzieć, jakichś ujęciach.
Or go. Give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass.